Puls biznesu do słuchania.
Moi rozmówcy nie mają wątpliwości. Papier całkowicie nie zniknie z naszego życia, przynajmniej w dającej się przewidzieć przyszłości. Eliminacja papieru z jednej strony może być wygodna. Bez trudu można sobie wyobrazić obsługę w banku czy w urzędzie w formule paperless. Ten trend zresztą bardzo mocno przyspieszyła pandemia. Także domowa biblioteka w formie elektronicznej nie jest już rzadkością. Z drugiej strony w branży higienicznej papier trzyma się dobrze, a w branży opakowań wręcz przeżywa rozkwit. I to nie jest wcale zła informacja z punktu widzenia światowych ekologicznych megatrendów, bo odpowiedzialnie produkowany papier może być znakomitą alternatywą dla dużo bardziej szkodliwych dla środowiska materiałów. To już koniec podcastu Papierowa Transformacja. Za tydzień zapraszam Marcel Zatoński, który razem ze swoimi gośćmi opowie o tym, jak gastronomia i inne usługi wracają do życia po pandemii, a przynajmniej między kolejnymi falami, i jak sobie poradzić z tym, że doświadczeni pracownicy w czasie zamrożenia gospodarki znaleźli sobie zajęcie w innych branżach. A wszystkie odcinki Pulsu Biznesu do słuchania znajdziecie na stronie pb.pl/do słuchania i w aplikacjach podcastowych. Do usłyszenia. Łukasz Korycki.
Puls biznesu do słuchania.
Na program zapraszał sponsor bank BNP Paribas, oferujący produkty i usługi dla przedsiębiorstw i korporacji.